Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod błędu P zero jeden siedemdziesiąt cztery brzmi jak system zbyt ubogi, Bank dwa. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może być pisana System to Lean, Bank dwa. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero jeden siedemdziesiąt cztery. Ten diagnostyczny kod usterki, D T C, jest ogólnym kodem układu napędowego. Błęd P zero jeden siedemdziesiąt cztery jest uważany za kod ogólny, ponieważ dotyczy wszystkich marek i modeli pojazdów. Chociaż konkretne kroki naprawy mogą się nieznacznie różnić w zależności od modelu. Aby zapewnić prawidłowe działanie, silnik musi dodawać odpowiednia ilość paliwa do ilości wprowadzanego powietrza. Prawidłowy stosunek paliwa do powietrza ma zasadnicze znaczenie dla optymalnej wydajności i oszczędności paliwa. Jednostka sterująca silnika, E C U, korzysta z szeregu czujników, aby określić, ile paliwa należy dodać. W większości przypadków stosunek powietrza do paliwa w mieszance jest określany na podstawie odczytów czujnika tlenu poprzez obliczenie ilości tlenu i tlenku węgla w spalinach. Optymalny stosunek powietrza do paliwa w mieszance podawanej do cylindrów silnika wynosi czternaście, siedem, jeden. Jest to stosunek niezbędny do osiągnięcia maksymalnej mocy silnika i optymalnego zużycia paliwa. Podczas normalnej pracy E C U kontroluje równowagę między mieszanka bogata i uboga. Jednocześnie monitoruje krótko- i długoterminowy bilans paliwa, S T F T i L T F T. Zazwyczaj korekta paliwa wynosi trzy procent wartości idealnej. Zależy ona od aktualnej temperatury powietrza, temperatury płynu chłodzącego i obciążenia. Problemy z silnikiem, takie jak wysokie ciśnienie paliwa, zniekształcony sygnał M A F lub uszkodzony wtryskiwacz paliwa mogą zwiększyć zużycie paliwa. Z powodu tych problemów odbierane S A nieprawidłowe dane dotyczące przepływu powietrza, co skutkuje zniekształconymi danymi. E C U spróbuje skompensować brak równowagi w mieszance paliwowej. Jeśli E C U nie będzie w stanie utrzymać stosunku czternaście, siedem, jeden, uruchomi kod błędu P zero jeden siedemdziesiąt cztery, zbyt uboga mieszanka paliwowa, Bank dwa. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P zero jeden siedemdziesiąt cztery dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna Check Engine na desce rozdzielczej, kod zostanie zapisany w pamięci E C M jako usterka. Prędkość obrotowa silnika zmienia się, a pojazd może być niestabilny. Utrata mocy silnika. Silnik może zgasnąć lub nie da się uruchomić. Zwiększone zużycie paliwa. Może wystąpić pominięcie zapłonu w cylindrach silnika.
Usterka P zero jeden siedemdziesiąt cztery jest usterka ponadprzeciętna, dlatego zaleca się jak najszybsze usunięcie problemu. Możesz kontynuować jazdę, ale zużycie paliwa wzrośnie. A ze względu na słabe spalanie, w przyszłości mogą wystąpić problemy z katalizatorem. Przyczyny błędu. Kod P zero jeden siedemdziesiąt cztery może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów. Czujnik masowego przepływu powietrza, M A F, może być zabrudzony lub uszkodzony. Filtr powietrza jest zabrudzony lub zawiera olej. Podciśnienie może być nieszczelne. Problem z ciśnieniem paliwa. Uszkodzenie wtryskiwacza paliwa. Zużyte świece zapłonowe. Zawór zwrotny pompy paliwa mógł ulec awarii. Zawór P C V jest nieszczelny lub uległ awarii. Zawór E G R mógł się zablokować. Uszkodzona sonda lambda, Bank dwa. Nieszczelny zawór par paliwa E W A P. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P zero jeden siedemdziesiąt cztery? Kilka sugerowanych kroków w celu rozwiązania i usunięcia kodu usterki P zero jeden siedemdziesiąt cztery. Sprawdź wszystkie przewody podciśnienia i P C V i wymień je w razie potrzeby wyczyść czujnik masowego przepływu powietrza. Najlepiej jest go wyjąć i potraktować środkiem do czyszczenia elektroniki lub W D. Uważaj, aby nie uszkodzić czujnika masowego przepływu powietrza, upewnij się, że jest suchy przed ponownym zamontowaniem. Sprawdź przewody paliwowe pod kątem pęknięć, nieszczelności lub zaciśniec. Sprawdź ciśnienie w szynie paliwowej. Sprawdź wtryskiwacze paliwa, mogą być zanieczyszczone. Użyj środka do czyszczenia wtryskiwaczy paliwa lub zlec ich profesjonalne czyszczenie w wymianę. Sprawdź, czy przed pierwsza sonda lambda nie ma wycieków spalin. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Diagnozę usterki P zero jeden siedemdziesiąt cztery należy rozpocząć od sprawdzenia czujnika M A F pod kątem zanieczyszczeń. Zanieczyszczenie może zniekształcić pomiar wlotu powietrza, a tym samym zniekształcić obliczenia wtrysku paliwa. Następnie należy sprawdzić ciśnienie paliwa, upewniając się, że znajduje się ono w prawidłowym zakresie. Nadmierne ciśnienie, spowodowane wadliwym regulatorem ciśnienia lub ściśniętymi przewodami rurowymi, spowoduje wtrysk większej ilości paliwa niż oczekuje E Q. Sprawdź, czy odczyty E C T i I A T, temperatury powietrza dolotowego, S A prawidłowe. E Q może wykryć zablokowane czujniki, dlatego warto sprawdzić, czy odczyty E C T i I A T mieszczą się w normalnym zakresie. Na przykład, jeśli silnik pracuje przez pół godziny w upalny dzień, E C T powinien wskazywać temperaturę około osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Jeśli nadal pokazuje zero stopni Celsjusza, E Q wzbogaci mieszankę paliwowo-powietrzną w celu kompensacji, co spowoduje stan bogatej mieszanki. Zmniejszanie ciśnienia paliwa przy pracującym silniku zapisz ciśnienie paliwa, a następnie wyłącz silnik. Ciśnienie paliwa może nieznacznie spaść, ale powinno pozostać stabilne przez co najmniej dziesięć lub piętnaście minut. Jeśli ciśnienie paliwa nadal spada, może to oznaczać nieszczelność wtryskiwacza paliwa, skutkującą bogatym i prawdopodobnie niepalnym paliwem.
Zablokowany zawór. Uszkodzony zawór w głowicy cylindrów odprowadza niespalone paliwo do strumienia spalin. Sprawdź, usuń ten problem przed próba usunięcia usterki bogatej mieszanki paliwowo-powietrznej. Zwróć uwagę na inne kody usterek, które mogą występować w tym samym czasie co błąd P zero jeden siedemdziesiąt cztery. Na przykład dla V V T, zmienne fazy rozrządu lub układu zapłonowego. Układ wydechowy. Sprawdź układ wydechowy pod kątem nieszczelności, zwłaszcza przed pierwszym czujnikiem O dwa. Uszkodzenia mogą być mechaniczne, w postaci pęknięć lub spowodowane korozja. Powietrze atmosferyczne dostające się przed ten czujnik może zniekształcać pomiar zawartości tlenu, co może również generować kod P zero jeden siedemdziesiąt cztery. E C U spróbuje wtedy skompensować mieszankę i dodać paliwa. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P zero jeden siedemdziesiąt cztery może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: A K R Audi, A sześć, B M W, E trzydzieści dziewięć, E pięćdziesiąt trzy, M pięćdziesiąt cztery, X pięć, Cadillac, S R X, Chevrolet, Camaro, Epica, Silverado, Tahoe, Chrysler. trzysta centów, Dodge, Ram, Ford, Expedition, Explorer, F sto pięćdziesiąt, Focus, Maverick, Mondeo, Taurus, Honda, Pilot, Hyundai, Grandeur, Santa Fe. Infiniti, Q X pięćdziesiąt sześć, Isuzu, Rodeo, Jaguar Deep, Grand Cherokee, Kia, Sorento, Land Rover, Range Rover, Lexus, L X czterysta siedemdziesiąt, R X trzysta, R X trzysta trzydzieści, R X trzysta pięćdziesiąt. Lincoln, Town Car, Mazda, M P V, Tribute, Mercedes-Benz Mitsubishi, Montero, Outlander, Pajero, Nissan, Maxima, Murano, Primera, Skyline. Teana, X-Trail, Opel Peugeot Rover Subaru, Tribeca, Suzuki, X L siedem, Toyota, Avensis, Camry, Highlander, Ipsum, Land Cruiser, Mark dwa, Prado, Sienna, Tundra, Volkswagen, Touareg, Volvo V A Z. W przypadku kodu błędu P zero jeden siedemdziesiąt cztery czasami możliwe jest znalezienie innych usterek. Najczęstsze z nich są następujące: P zero jeden zero dwa, P zero jeden pięćdziesiąt jeden, P zero jeden pięćdziesiąt cztery, P zero jeden siedemdziesiąt jeden, P zero jeden osiemdziesiąt trzy, P zero jeden dziewięćdziesiąt cztery, P zero trzy zero zero, P zero trzy dwadzieścia siedem, P zero trzy pięćdziesiąt jeden, P zero trzy pięćdziesiąt dwa, P zero trzy pięćdziesiąt trzy, P zero trzy pięćdziesiąt cztery, P dwadzieścia jeden zero sześć, P dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć.